Hej, witajcie w kolejnym odcinku z gry World of Tanks. Dzisiaj gram wraz z Kamilem.
Hej.
I zobaczcie, że mam nowy czołg. Ja gram Emilem dzisiaj.
I przełącz, przełącz tę scenę. Żeby widzieli jednak tego Emila.
Prze o, prze przełączyłam, spokojnie, przełączyłam. Ej, gadaj mi po angielsku, wow. Zawsze mi gadali, bo zawsze mi gadali po polsku, a tu mi gadali po angielsku teraz.
Co? A, bo tu są żółwie ninja. Tu masz, wiesz, Donatello i tych różnych innych tam. Nutello, nie wiem, nie znam. Tylko, tylko Donatello kojarzę.
Nie da się. O kurna. Tutaj idzie buraska, trzeba ją celować. Kurde, nic nie trafiłam.
Dawaj, masz I M X-a ogólnie, nie?
Okej. A ja się boję, że ta buraska będzie mnie tutaj walić.
I czas.
Aha. Plecki.
Ty. Uświecę się, buraska. Raz. Buraska się wyładowała.
Okej.
<clears throat> A ja tutaj, tu jest niebezpiecznie stać. Ja... Buraska już zdechła. Dobra, to, to tam było...
Okay.
Tam jest jednak bezpiecznie już stać.
No daj, dawaj, porusz się.
Przód, tył, przód, tył, przód.
Tak, tak, dokładnie tak. Kurde. O, typa widzę. Szybciej, szybciej. A.
Chodź, typie, chodź.
Ściam się. Dobra, odbiło.
Kurde, myślałem, że do przodu będzie jechał.
Dobra, ja przeładowywuję.
Ojej.
<clears throat>
On nie wie.
No.
<laughs> Nie wiedział.
Tam jest kolejny, bo tam się drzewko przewróciło właśnie.
Ale ogólnie tutaj to jest ich masa, nie?
I tam stamtąd gdzieś strzela mniej więcej Centurion. W linii prostej oczywiście. No, czyli tam, gdzie był mniej więcej.
Ogólnie o tutaj jest ich pełno. Tutaj gdzie ta lorka stoi, nie?
No.
Tu jest masa czołgów jeszcze, więc...
A tej lorki tutaj nie widzę zbytnio. Już nie. Nie ma szans. O, L C nie.
Ja dostałem od typa, od Skorpiona.
O, Centurion. Tam się lekko wychyla. Ale nie, ja go raczej nie trafię.
Od tej lorki właśnie. Tam jest jeszcze Skorpion przy tej lorce na pewno.
Okej.
Ogólnie tutaj, tam, jak je, jedziesz, to cię może Skorpion trafić, ale dobra. Po, po, tutaj powinien być gdzieś Skorpion, nie?
A dobra, jest skorpion. Jest, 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 świeci się. Ja może jak zaraz nie, zdążę zginąć.
A, to, to zrotował już, więc i tak.
No, zdążę zginąć, kurde. Dobra, a tutaj na tych mam.
Kurde.
O, K P Z. Jest.
O, widziałeś go.
No bo ja już gdzie ja jestem.
Wyżej jesteś, dlatego go widzisz. Ja, bo ja, ja go nie widzę. Centuriona też powinnaś widzieć. Dobra.
No, znaczy lorkę widzę teraz.
O.
Jeszcze raz.
Okej.
Jeszcze masz jeden pocisk.
Ja nie zdążyłam. O, buraska. O, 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 o. Szybko skupiaj, szybko skupiaj. Kurde, nie skupiałam do końca i strzeliłam, bo uznałam, że pojedzie. Szkoda.
I pojechał.
No pojechał. Ale jak, jakbym poczekała to jeszcze pół sekundy, to byłoby okej.
Szkoda, że y, ogólnie on z L C-kiem jest gdzieś tutaj, nie?
No nie, ja nie wiem, ja nie podjeżdżam, ja i tak nic nie za... O, zaświeciłam się. O, tutaj L C jest.
L C jest jednak tutaj, dobra.
Wyjadę na niego chyba, co?
Nie wiem.
Buraska. A. Dobra.
Buraska nie ma magazynek, więc to jest...
Nie podjeżdżam, czekam.
Ja też. On tam stoi w tym rogu, tak, tak jak tam stał.
O, on zmieni pozycję już. Kurde.
No, trafiłem.
A, myślałam, że może ja. Kurde. Dobra, tysiąc dwieście zrobiłam. Mm, no, mało. Jak na ósemkę.
Nie no, dobry wynik.
Dobra, są dziewiątki, ale damy radę im. Nie wiem, gdzie jechać tutaj U D S-em, bo nie pojadę tam gdzie ciężkimi. Więc co, na, na prawo mam jechać? Czy tutaj kampić gdzieś? Po, podpowiedz.
Ja bym na twoim miejscu został na bazie. Trochę stokowa jesteś, nie?
No tak. To gdzie tu się ustawić mniej więcej?
Nie wiem, weź sobie stań, stań tutaj, na razie. Zobacz, <clears throat> lighta nie ma.
A.
Szkoda, że nie ma lighta.
Baton, dawaj tu.
Wychyl się tym pytongiem.
O, widzę tam ich.
Celowałem w innego.
A trafiłeś w tego... No, czaję, czaję.
Tego z tyłu. Ale kurde, za daleko stoi i strzeliłem go za dwieście.
A, ja ściąłem się. Uuu. Ale to chyba nie ty za tysiąc, co?
Nie, trzysta siedemdziesiąt cztery.
Okej, tutaj chcą strzelać we mnie, bo się zaświeciłam.
Ten kamień jest dobry, bo jak się do-, dobrze schowasz, to...
Kurde, ta poleciała za wysoko, za daleko, za, za nisko.
Nie wiem, na, nasi tam widać, że ich atakują, więc ja się może obrócę w lewo.
Kurde, już mam, zostało mi sześć tych naboi. Mały, mały magazynek ma ten U D S.
Nie, nie, nie załadowałaś go do pełna. Nie pamiętasz?
Tak? A nie, to nie, nie wiem. O, S H P T K.
Nie! Auto uzupełnianie masz wyłączone.
Aha, a faktycznie, bo miałam zmienić ten działo, miałam zrobić, nie?
O. Kurde. To ile masz ogólnie? Zostało ci sześć naboi?
No, czy jeszcze...
Wszystkich?
Nie, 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 nie. Jeszcze mam z Golda i Heki.
Dobra, to golda. Goldem strzelaj. Stać cię.
No nie wiem, czy mi tak stać. On nie zastrzeg celny.
Kurde, tak ten wrak tam stoi, że ja nie dam rady.
Nie trafiłem go. No i dostałem od T trzydzieści, no pewnie.
Kurde. A, dobra. No i git, tam już ich nie ma. Znaczy tam jest został Defender. A tutaj nie wiem, czy podjeżdżać.
Tam tego siedem pięć, jak trochę by dalej wyjechał. Albo chociażby wieżę obrócił. Serio. Specjalnie miałem golda na dolną płytę, zielony. I się odbiłem. Wutek. Wutek stoi gdzieś na, na środku jest Wutek, nie?
Okej.
Ten, yy, ten Tedek.
Dobra. A przed chwilą się wychylam i mi, mnie nikt nie zaświecił.
Ale mnie zaświecił E siedem pięć i Wutek mi strzelił z prawej, więc dlatego wiem, że on tam jest.
Aha, okej, dobra. Okej, no dobra.
To Buraska nie jedzie zaświecić.
Dobra, ja tam podjadę.
Ja mam hajka na niego.
Dobra, to, to czekaj. Podjeżdżam.
Ja nie, wiesz, on już mógł się przestawić trochę. Na pewno, na pewno był tutaj gdzieś. Gdzieś w tych okolicach. Tutaj, może nawet gdzieś tutaj, o.
Zaświeciłam się. A, jest Is.
Szósty, no ale to jest szósty, to nie.
Nie wiem, jak go trafiłam, ale w pełnej jeździe. I na czerwoną, jak go widziałam, był. W sumie nie mamy co się pchać, bo my bronimy bazy.
To jest taka obrona, no ale damage'u bym w sumie jeszcze trochę przytulił.
No ja też, żeby mieć te pięć koła. pięć tysięcy to miało być?
No.
No, a ja mam tysiąc siedemset.
No to ja mam tysiąc, więc to...
No, to się nie uda.
No lipa, no na dziewiątkach nic nie mogę zrobić.
Okej, podjeżdżam. Nie zaświeciłam się.
Wutek już chyba uciekł.
Okej, zaświeciłam się. Czekam, aż ktoś we mnie szczeli.
Górki cię. A nie.
Wutek, tutaj jest.
Nie trafiłem go, bo się obrócił. Pocisk poleciał maniemu pod działem, jak widziałem. Dobra, ty, ty go tam porobisz.
Dobra. Strzelił. Gdzie on jest tutaj, kurde? Jest. Dobra. Uff.
Ale tak dobrą załogę ma. Stałaś tak, tak, tak blisko, stałaś, no.
No, no, tak bardzo blisko, no. Został X i T trzydzieści i Arta.
Arta. O, te trzydzieści może tutaj.
Dobra, do tego Isa może się uda jeszcze dobić do niego. Ja mam jednego golda i hajki, więc... Uff, osu.
Dajesz go.
Czekaj, tutaj najpierw art sobie.
Uważaj, szesnaście sekund, nie? Stało bitwy.
No. Kurde. No nie, no zarąbali mi artę. Ale jeszcze mamy ostatnie dwa naboje ostatnie.
I trzy sekundy. Dobra, zdążyłem. Nie, strzeliłem, ale nie trafiłem. Jeszcze miałbym sześćset damage'u. Ale nie, nie trafiłem tej T trzydzieści.
Och. Dobra bitwa moim zdaniem.
Grałem lepsze.
No tak, no to wiadomo.
Coś tam za, za, zapukał w okienko i że są moje urodziny i winszuję, winszować nie przestanę, dopóki policja nie dostanę, coś takiego.
No i po co to robi? Patrz, co mi zrobił.
Widziałem właśnie. Strzeliłaś go?
Nie.
O, dwa sześć zero.
No nie, Object dwa sześć zero. Jakiś, do, jakiś dobry gracz.
No właśnie. Mnie raszuje sześćdziesiąt T P.
Ja tutaj jadę ci pomóc trochę. Dzika będę strzelać z boku, albo nie.
Dawaj.
Tak, uda się. No już nie drugi raz nie trafię. O, może teraz jak się wychyli? Już się nie wychyli, bo już będzie wiedział, że ma cross.
Tak. Dobra. sześćdziesiąt T P trochę gówno zagrał.
Jego problem.
Szkoda, że tylko dzika nie trafiłem. Naprawdę wielka szkoda.
A, w ogóle ty też grasz W Z-tą. Nie wiedziałam.
Mhm, ja się świecę.
No bo on tam pewnie.
Nie, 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 ale ja się świe-, ja, ja jestem na perma spocie, bo skąd, stąd do mnie gdzieś strzelali. Nie lubię tej mapy, nie wiem jak się gra.
O, dzik.
Biłem się, super.
O, już nie.
Ja go trafiłem w garnek, no to też.
Ja też teraz. Bo tutaj na dole nie wiem, czy gdzieś się go trafi. W dolną pytę nie mogę tak obniżyć ciała.
Dobra. Ja, ja, ja mogę, ale ja jeszcze ładuję.
Kurde. Centymetr w dół już by nie żył.
pięć sekund, no i dobra. No i sik. Jeszcze, jeszcze nie znikłaś, tak się nie wychylaj.
Ale ja nie wiem, czy ja się w ogóle świeciłam.
Myślę, wydaje mi się, że świeciłaś.
Nie wiem, skąd widziałeś, że yy, widziałeś moją żarówkę.
Strzelałaś do dzika, strzelałaś. On cię wykrywał.
Ale ja mam za krzaczkiem.
Krzaczek był na bank przezroczysty.
Nie.
Tutaj ktoś stoi. Leopard.
Iść jechać ci pomóc, czy co?
Nie, nie wierzę. Ja się zagalopowałem, nie?
Dobra.
Lepiej?
No, lepiej.
No. A wykryłem esetkę. V Z jest tragiczna. Nie wiem.
O, leopard. W ogóle nie wiem, chyba stąd strzelał leopard, ale nie jestem pewna.
No stąd. No mówiłem, na tej półesce gdzieś stoi. Wiesz, on tam po strzale zmieni pozycję, tam blindować, tylko to tam. Możesz, możesz próbować, ale...
Zaświeciłam się, ale...
Arta stoi też tam.
Kurde, pięć sekund.
Dwa leopardy mi zrobiły yy, sieczkę z dupy.
Tam się nie wychylaj teraz.
Teraz to one już uciekły, nie widziałaś?
No ten jeden uciekł, a ten drugi tam y, siedział. Ja mam równo dwa tysiące damage'a.
Ja nie mam nawet tysiąca.
Kurde, esetka. Dobra, niepotrzebnie. A mam przynajmniej po spocie dwa sześć zero.
I co? I co ja mam, mam, mam tutaj zrobić? Ja nie, nie lubię takich map, gdzie nie mogę załóżmy gdzieś zrotować, żeby coś zrobić. Bo pojechałbym bym tutaj, dostałbym stąd.
Okej, Leopard.
Okej, Google.
Kurna. Kurna.
Ten I S siedem cały czas tu się stoi i się patrzy. Całą bitwę. Nie zmienił pozycji w ogóle. Ja nie wiem, co ta ich esetka robi.
Chyba... W sumie nie wiem. Tak wygląda, jakby chciała gdzieś tutaj jechać, żeby mieć crossa z nami, ale...
A, ty nie, nie, też nie masz H P już.
Kurde, odbiłam się! Ale szkoda. Ja bym miała trzy koła damage'a. Gram ulubioną artą. Jestem klikerem.
Szła teściowa lasem, pogryzują żmije. Żmije pozdychały, a teściowa żyje.
<laughs>
Ej. Ich K W trzy ma ten, ma sto sześćdziesiąty ósmy poziom.
Ej, no to to jest dobry gracz.
Więc on ma K W trzy.
No tak. Jezus, ale zrąbałam.
On nawet nie jest pomalowany tu. Albo jest, albo ma takie kamo bardzo pasujące. Nie wiem.
Nasz biedny light. Aj. Szkoda. Skorpion wydostał trochę mocniej.
Bo możesz... O dobra, nieważne, już nic.
No nie! Nie zaliczyło. Nie trafiłam jakby. W sensie trafiłam, ale już zdążę zginąć. O właśnie, już celowałam w burzę.
To jest Cromwell.
Zaraz najpierw Su.
Trafiłam w Su. Albo w Skorpiona chyba. Nie, Su.
Cromwell jest dokładnie tak z lewej strony górki.
Kurde, ześciłam się, trudno. O nie, kamera mi się wyłączyła chyba. Kurde, zdążyła uciec. A nie, zabiłam go.
Eee, Cromwell, nie? Czy...
No i właśnie celuję. trzynaście sekund, dwanaście.
Bo ja tu jestem sam tak jakby na tego Cromwella.
Dobra, już siedem, sześć, pięć.
Zaraz, za, za, zaraz ci go zaświecę, nie?
Dobra, już przeładowałam. Dobra, strzeliłam. trzy sekundy leci jak coś. Kurde, tylko krytyczne.
Ile jeszcze?
dziewięć, osiem, trzy, dwa, dobra. I trzy sekundy. Raz, dwa. Kurde, odsunął się. czternaście, trzynaście. Ile masz H P? Dobra, G G. A nie wiem, czemu mi się kamera wyłączyła.
Też nie wiem.
Nie. Wróciłam. Ale trochę krzywo jestem, muszę się poprawić. Ale to w sumie będzie już i tak koniec, bo mi tam coś siada bateria. Nie wiem, czemu mi siada bateria w tym, jak jeśli mam podłączone przez kabel. A to nieistotne. Mam nadzieję, że Wam się podobał odcinek. Jeśli tak, to zapraszam Was do subskrybowania kanału, do lajkowania i zostawcie komentarz. Odpiszę na pewno na ten komentarz.
E!
Więc widzimy się w kolejnym odcinku.
Napisz komentarz, a przypnę serduszko.
Jakie serduszko?
Bo tak się przypina się serduszko.
A, dobra, no. Dam serce, jak ktoś napisze fajny komentarz. Dobra. Żegnamy się z Kamilem. Cześć!
Cześć.